Siema, siema widzowie. Dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta. Tym razem to jest part 7. Nie, Jezu, jaki part 7. Jezu. To jest part ten. No po prostu to jest part. Dobra, po prostu powiedzmy, że to jest kolejny odcinek i tyle, i będzie git. Jak widzicie, mam nową zbroję. Ogólnie. <clears throat> Dzisiaj jest tak. Dzisiaj planuję zrobić Willis Tower z Chicago. Ogółem jedyne, co ja wiem o tym wieżowcu, to jest, wiem, że to jest jakby największy wieżowiec w Chicago. A jeżeli to jest największy wieżowiec w Chicago, bo on ma jakieś 103 piętra, a jedno piętro ma z jakieś chyba 5 metrów? Nie, jest. 5 metrów to nie jest jakieś 4. To prosta matematyka, to wychodzi 412, czyli... Frodzia, czekaj to. Frodzia. Jakby, bo chodzi o to, że 412 metrów to jest prawie pół kilometra. A największa wysokość w Minecrafcie to jest na tej nowej wersji, to jest ten 320. Lecz mam jedno ale. Jak wiecie, są różne poziomy jakby tego na dole. Obecnie tu, gdzie jestem, jest właśnie kratka 70. Czyli jakbym to zrobił na 80 kratek w dół, bardziej 92 kratki w dół, to by mi wyszło minus 22. Więc naszym ogromnym dzisiejszym celem będzie zrobienie jakby dziury i ustalenia, gdzie ma być ten Willis Tower. Bo w następnym odcinku zajmiemy się, oczywiście, czekaj, bo mi to F3. Bo oczywiście jakby w następnym odcinku Wybudujemy to Willis Tower. Ale mam jeszcze jeden pomysł, że w następnym odcinku będę zbierał potrzebne materiały w jeszcze następnym budować to, w jeszcze następnym ukańczać od środka, a w ostatnim zatoż odcinku będę wam to pokazywał po prostu. I no kurde, wy pasożyty walone. No chodź, chodź. No. Pu. Leży skibidi. Pu. Leży drugi skibidi. Chodź tu. Pu. Leży trzeci skibidi. Więc ogólnie powiem tak. Może być tu takie na dwa razy, lecz dużo to odcinków zajmie, bo to będzie i moja jakaś druga albo trzecia najwyższa budowla w całym Minecrafcie, bo to będzie na 412 kratek. Dobra, to najpierw trzeba znaleźć teren perfekto, taki do tego, lecz jednak muszę zacząć od zerowej kratki. O, fuck, nie wiem, czy to jest możliwe. Bo jakby nie patrzeć, to muszę być idealnie na zerowej kratce. A przecież tyle minusowych nie ma. Dobra, to do 400 zrobi się. O ile da radę. Ale mniejsza. Ogółem trzeba szukać najpierw zerowej kratki terenu. Ale myślę, że mogę chyba zrobić ten Willis Tower nie tu, bo tutaj jest za mało miejsca, lecz choćby tu. Nie chodzi mi, że tutaj, tylko tutaj. Takie duże się zrobi. To jest 60 coś kratka. A, jest, bo się zamyśliłem. To trzeba zrobić jakby arenę najpierw. Od kiedy do kiedy to będzie? To będzie gdzieś... Muszę to muszę to jakby zaznaczyć. Że to będzie duże. Gdzieś tutaj.
Czemu tego nie mogę? Mhm. Dobra, tak, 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 tak. To będzie gdzieś takie tu, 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 tu. Dobra, jakoś się to zrobi. Najgorsze jest właśnie to, że tutaj chyba będę musiał zrobić obramówkę. Mhm. Tylko z jakiego, nie wiem, z czego mogę zrobić tę obramówkę? Nie wiem, choć się domyślam. Dobra, ciu, przecież perełek mam dużo. Aha, pozdro. Straciłem życie. Czekajcie, bo myślę, że ktoś jest chyba w moim domu. Dobra, nie ma, Jezu. Cały czas myślę, że jakby ktoś może być. Takie mam jakieś akustyczne czasami przemysły. Ale dobra. Dobra, no to co, no to zajmujemy się tym. No, Frudzia, nie przesuwaj kamery. No to się robi tak. I... No, kurwa, macie, Frudzia, pier. No i mi przewaliło, bo się ucierała. Dobra, tak jest git. Czego mogę mieć najwięcej? Dobra, niech będzie drzewo. Czemu nie? O, teraz Dobra, jest git. Ui. Okej, coś tam widzę, jakiś ślad jakby. Dobra. No i co? No i robimy ślad. Weź to zniszcz. Musi być duże, takie mega duże.
Jakby to nie będą jakieś zwykłe, nie wiem, pokoiki, coś takiego. Małe, tylko to będą takie. W sumie nie wiem, czy to będą w ogóle pokoje, ale od zewnątrz nie musi być to ja to po prostu sobie zrobię jakieś piętro. Pokojami. Albo z jakimiś innymi rzeczami. Jak patrzę, no i to jest 26 kratek. Okej, teraz tutaj. Tak. Cyk. Cyk. Właśnie. Ja jakby nie rozumiem jednej rzeczy. Bo jest taki youtuber. Możecie go znać, ale nie wiem, jak on ma na imię. Lecz on robi jedną głupią rzecz. On ogółem nagrywa tam filmy o różnych jakby rzeczach w Frodzia. Że na przykład jest Blood Chess, Blood coś tam, coś tam i tak dalej, i tak dalej. Frodzia. Frodzia. Nie teraz. Pieprz, ile to? Który to już raz? Dobra, tak powinno być git. O. I on jakby robi tak, że jest... Nie. Nie wiem, czy mnie było widać. Pierd. Psik. Już. No nie bądź obrażona, bo to... Kurwa, któryś raz. Nie da rady żyć. Ale mniejsza, przejdźmy do tematu. Ogólnie to jest coś takiego, że on nagrywa, że to jest Blood Chest. Pierwsze, co jest złe, że on używa modpacków. Oszukuje w speedrunach. Na przykład, że był speedrun o tym, że najszybciej jakby do najwyższej kratki. I rekord to jest 4 minuty 42 2 sekundy. On miał 4 minuty 41 sekund.
Powiedzmy, to jest przykład. Lecz jak on to przyspieszał, to czas leciał szybko, potem spowalniał, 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 aż do maksymalnego spowolnienia. To jest jakby najgorsze w tych youtuberach, że masz jedną rzecz, masz jedno zadanie. Nie zwalić odcinku. Co robisz? Zwalasz odcinek. Nie wiem, może krzywe będą te wieże, ale no cóż, no życie. Plus, jeszcze nie rozumiem jednej rzeczy. Czemu on cały czas mówi slow this to ten. Mam respiration? Nie, nie. On cały czas mówi: can you turn this video to 0.25? A jak już to zrobicie, to wiecie o tym, że jak wy to obejrzycie, to tak jakbyście to obejrzeli 4 razy. I to jest najgorsze właśnie w tym. Ja jakby nienawidzę takich ludzi, którzy mówią, żeby robili coś tam, żeby to po prostu na siłę, żeby to ludzie obejrzeli, a nie że z własnej przyjemności. Kurna, nie mam. Nie. Nie mam. No, mam water breath. Proszę, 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 proszę. Alchemiku. Proszę. Nie, tutaj jest zero efektów, night vision. Jest water breathing. Dobra, dwa wystarczą, bo chyba z 16 minut to będzie max. Wiecie co? Takiego youtubera to świat by nie chciał mieć. Bo no bez przesady. Dobra. Ból, ból. Dobra, rozkopujemy. Może to będzie słabo lecieć. Ale no cóż, no, takie życie.
Jakby ja muszę to wszystko usunąć. Jezu. Albo według mnie najlepiej by było tak, jakbym to zalepił, żeby wody nie było. Ale nie, bo nie mam gąbek. A nie chce mi się ten iść po kolejne. No bo miałem plan, ale już nie ważne. W ogóle mi się kilof wyczerpuje. Dobra, przez chwilę nie będę się odzywał. Dobra. Żeby było szybciej, to ja to przyspieszę. Po prostu. Więc pauza. Dobra. Mam nową rzecz. Może i zrobiłem dużą dziurę, ale jakby to pomyśleć, ile by mi to zajęło.
Widzicie? I detektyw Pańko wstań już chłopie.
Tu ja PD.
Masz już p***ane gościu, masz teraz do czynienia z detektywem.
Ja nie mam całego wolnego dnia.
Myślisz, że ci się opierzy? Ona już na pewno zna nazwiska tamtych że ci pomagali, ona normalnie wszystko wie, ona normalnie patrzy ci w oczy i całą twoją historię.
Więc zrobię tutaj Willis Tower, tylko że w mniejszej wersji. Nie tak ogromna, tylko mniejsza, ale to w następnym odcinku, bo ogółem muszę zaległości sobie zrobić z Polaka. Ja pierdzie. Dobra, no to nara.